Don't wanna hold the beat, be too steady. For you, for you, for you. Wanna touch me deep inside.
Z tego co wyczytaliśmy, to na terenie Kowna znajdziecie mnóstwo murali. To jest pierwszy z nich. Ten, ten z tyłu tutaj. No i zobaczymy, yy, ile się uda znaleźć. No i oczywiście wszystkie wam nagramy. Monia z Borem poszli po aparat drugi do zdjęć. Yy, no i ruszamy. Jestem ciekaw. Tutaj w Kownie yy, żył i pracował przez jakiś czas Adam Mickiewicz. Pracował w szkole, uczył historii, prawa i czegoś tam jeszcze. No i miał pokoik przy tej szkole, czy tam jakieś mieszkanko, także tutaj ślady Mickiewicza też się znajdują i będziemy ich szukać również dzisiaj. Mam nadzieję, że się uda znaleźć. No zobaczcie, dotarliśmy <laughs> na Litwie, bo do fryzjera, na, na, w Polsce nie mógł się zapisać. No to przyszliśmy do barbera tutaj. No i będzie cięcie. Zaraz zobaczycie efekt, nie? Jak to wygląda. Kołnierzyk już tu jest zakładany młodemu. A jesteśmy w takim miejscu, które się nazywa Kingsman Barber i mają mają opinię ile?
czterdzieści cztery, w sumie opinie pięć zero, więc mam nadzieję, że będzie dobrze, nie? Chodzimy sobie po tej starówce tutaj kowieńskiej i ogólnie klimacik jest taki fajny. Stare kamienice łączą się z nowymi, jest dużo też nowych.
Architektura bardzo podobna do naszej, nie?
Tak, jest bardzo dużo kafejek, takich też klimatycznych bym powiedziała, fajnie tutaj jest i w ogóle oni już mają klimat świąteczny, nie?
Mhm. Mhm. No choineczki, zobaczcie.
Jest multum choinek z lampkami. To daje oczywiście fajny klimacik, a jeszcze gdyby było trochę śniegu, to już w ogóle by było super. Ale jest chłodno, na szczęście nie pada, to, to dobrze.
Prognoza pogody na naszym kanale przy okazji.
Na naszym kanale, bo już się bałam, bo już z rana kropiło, kurde.
No, taka mrzaweczka tam się piła, że tak powiem.
Ale luz tam.
Tak, no.
Luzik, luzik. A ogólnie Kowno to jest, jest nazywane też miastem kościołów i rzeczywiście dopiero mijaliśmy jeden, tutaj jest już kolejny, tam widzę z przodu następny, także <laughs> jest ich trochę. Zobacz, w takim małym obrębie, nie?
No tak, tak, dużo, dużo, to prawda. O Jezu, trochę mi się przytrzęsła ręka. Wybaczcie, moi drodzy.
Suwenir, suwenir.
Suwenir.
Nie, to ten język, słuchajcie, jest podobny do niczego, nie? Naprawdę.
No tak, to prawda, akurat.
I, i to mnie też myli, bo na przykład na mapach czegoś szukam i w ogóle, i, albo patrzę na jakiś napis i nie wiem, co to jest i mnie wkurza to. <laughs>
No, a często nie ma po angielsku
No nie ma właśnie.
opisów, więc no.
No, dużo galerii.
Ciężko.
Was never what I meant to do for us. Even though you're okay, I wish that I could give you all of me for you to save. When it gets dark, I'll take the blame.
Gromowładca, bóg niebios, ognia i płodności, odpowiednik słowiańskiego Peruna.
No i słuchajcie, moja żona dzisiaj ma amnezję jak Krystal w Dynastii, no nie?
Odejdź.
Blake był taki zatroskany o nią. Kto oglądał Dynastię?
Odejdź ode mnie.
Ręka do góry, ręka, łapka w górę.
Nic dzisiaj nie pamiętam, no co czytam, to zapominam zaraz, no kurczę.
No. I się drze na mnie ta oto niewiasta.
Bo on się mnie ciągle o coś pyta, jak ja bym była tu jakimś historykiem i jakby, nie wiem, wszystko wiedziała.
Raczej histerykiem chyba.
No, historykiem ty, ignorancie. Tylko on tylko w diamenty potrafi na telefonie grać, a nie zamiast sobie poczytać.
O, w jakie diamenty? Ja nie gram w żadne diamenty.
No nie wiem, tam coś w Candy Crushe, no.
Super Candy Crush.
No.
<laughs>
I wiecie, zamiast poczytać sobie i się czegoś dowiedzieć, to on ode mnie się chce dowiedzieć.
Ale jak ty czytasz, po co ja mam, no, no po co ja mam to dziesięć razy mamy czytać?
A co ty, ty kamerujesz,
Ciebie kameruję. Krzykaczu.
panie Gąbku?
Krzykacz.
Nie, jak... A Skalmar, właśnie, ty jesteś jak Skalmar.
A, super, ale dziura.
<laughs> Z pana Gąbki.
Ale dziura.
A w ogóle plac tutaj ratuszowy jest ostro rozkopany, a szkoda, bo te kamieniczki tutaj wzdłuż są bardzo piękne.
O, dziura w drodze. No szkoda.
Weź przez tą dziurę może.
Bardzo piękne są.
Bardzo piękne, no bardzo klimatyczne.
Ładne, ładne, klimatyczne, to prawda. Przez dziurę. Wsadzimy tu łapę. O!
Bardzo ładnie to wygląda.
Tak, tu jest budynek zwany przez Kownian podobno Białym Łabędziem, czyli ten ratusz tutaj.
Ten ratusz, w którym teraz chyba znajduje się Muzeum Ceramiki, tak wyczytałam przynajmniej. I idziemy zobaczyć dom Perkuna.
Czyli kim był Perkun?
Boro, kim był Perkun?
Perkun to w ogóle z mitologii bałtyjskiej, czyli mitologii Bałtów, bóg ciemnicy.
O kurde.
A bo to jest muzeum, jedyne muzeum diabłów w ogóle. Dom Perkuna, kamienica kupiecka zbudowana w Kownie w stylu gotyckim na początku szesnastego wieku. Zlokalizowano go przy drodze prowadzącej od przystani rzecznej na rynek miejski. W tysiąc czterysta czterdziestym pierwszym roku został podpisany traktat z kupcami gdańskimi, który umożliwił prowadzenie im działalności w Kownie. Fundatorami budynku byli prawdopodobnie hanzeatyccy kupcy z Gdańska, a budynek miał pełnić rolę ich kantoru handlowego.
Away was never what I meant to do for us. Even though you're okay, I wish that I could give you all of me for you to save. When it gets dark, I'll take the blame for what we are.
I'm not sure.
Kowno leży nad dwiema rzekami, czyli nad Niemnem i nad Wilią. My idziemy sobie wzdłuż właśnie Niemna i podziwiamy, podziwiamy widoki. A nagrywamy to już piąty raz, bo ciągle mi się mylą nazwy i źle odmieniam, ale w końcu powiedziałem to dobrze, tak jak powinno być.
Tu jest taka jakby, nie wiem, promenada powiedzmy, ale nie jest to jakoś szczególnie piękne.
Promenada.
Może latem wiadomo, troszeczkę inaczej to wygląda. E, tutaj macie miejsce do siedzenia, takie ławki. Ławki, no nie, nie wiem jak to <laughs> nazwać, schody takie.
No takie ala ławki, schodki takie do posiedzenia sobie.
Ala schody, ławki. A tam jeszcze wzdłuż przejdziemy się, to zobaczymy jak to wygląda.
Pewnie jak bulwary nad Wisłą trochę, wiesz, że sobie ludzie przychodzą i siedzą.
No, ale jakiś taki spokój dzisiaj tutaj panuje. Powiem wam, że wczoraj jak wjechaliśmy w ogóle i szukaliśmy noclegu, taki ruch wieczorem był, nie? W nocy.
No, ale wiesz, no to już jest taka pogoda raczej niesprzyjająca.
Nie, no tak, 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 ale kurde, chciałam jeszcze powiedzieć, że nie dość, że ruch, to tak dziwnie rozrysowane linie poziome yy, na ulicy.
No, powiem wam, że no pierwszy raz róż, w różnych miejscach jeździliśmy, we Włoszech czy w Albanii i tak dalej, ale tu jest to takie jakieś, no inne znaki poziome niż w Polsce troszeczkę i trochę miałem mindfucka wczoraj, szczerze.
Tak. Tutaj można się zamotać, tak, nie? Bar- no bo bardzo dużo linii w ogóle przechodzących przez siebie, wiecie, człowiek głupieje.
Jakieś kwadratowe, dziwne ronda i tak dalej.
Tak.
Nie wiadomo, no to Litwini są dobrzy w kosza i zobaczcie, tutaj jest boisko do koszykówki, a, a przy niej taki automat, taka skrzynka, gdzie można piłki wziąć.
Ale jakie fajne.
Chyba trzeba po prostu zainstalować apkę i otworzyć zamek w szafeczce i wyjąć sobie piłeczkę z Spaldinga.
Nie widziałam jeszcze nigdy, nigdzie takiego czegoś.
No, fajne, fajne, nie? Co tam, czytasz?
No nie, no to, to chyba się bierze rzeczywiście, ale się płaci, ale nie, play for free to za darmo, no.
Tak, tak, tak.
Ostro. A, Decathlon ten jest partnerem, to pewnie sponsoruje przynajmniej.
Play for free, no. Mhm. Download the Equip Sport app, take your equipment, close the door and enjoy. A, no właśnie, no, fajny pomysł, fajny. Propsujemy. Tu spacerujemy, trafiliśmy na Muzeum Sportu i przed nim jest wielka piłka do kosza właśnie.
<laughs> Niezłe jest to.
No niezła jest.
Ale ogólnie, właśnie o tam jeszcze zobacz, pójdziemy. Czytałam, że właśnie yy, KOWNO słynie też z dużej ilości muzeów ogólnie, nie?
No. Tak, coś widziałem nawet napis tam przy ratuszu, że KOWNO właśnie miasto muzeów.
Tak, tak, tak. No ja właśnie czytałam, że jest bardzo dużo. To w ogóle jest Muzeum Litwy, zobacz, zaraz obok.
Spora ta piłka. No.
Ale ta piłka jest dobra.
Doszliśmy pod zamek w Kownie, zobaczcie, tu jest taki napis instagramowy, można sobie fotki postrzelać.
Tak naprawdę to w sumie zachowały się tylko ruiny zamku, baszta jest odbudowana, nie?
I baszta, tak? No, no właśnie.
Tak. I leży on y, w międzyrzeczu y, rzeki właśnie Wilii i Niemna, nie?
Mhm. Taki mostek drewniany tutaj prowadzi przez...
U ujścia rzeki Wilii do Niemna, może tak lepiej, bo zaraz ktoś się przyczepi.
Eh, to niech się czepiają tam. Jest taki drewniany mostek tutaj pobudowany przy fosie.
A ten napis pokazałeś?
Napis jest super, można sobie fotę pamiątkową strzelić.
Pokazałem napis. Właśnie o tym mówiłem przed chwilą, kochanie.
Tak?
Ty chyba nie słuchasz, co ja mówię, co?
A, nie słyszałam, nie słyszałam. Nie słyszałam właśnie, tak.
Halo. Tak? Ojej.
A tam takie nowoczesne osiedle. A tutaj sta- stary zamek.
No. Tak jest.
No i ozdoby świąteczne.
No, oni szybciej od nas, nie?
No, zdecydowanie szybciej. Wieczorkiem fajnie, jak może przyjdziemy, to już będzie się wszystko świeciło, nie?
No, pewnie tak.
Steady. For you, for you, for you. Wanna touch me deep inside, then lay your eyes on me. Capture me as I run. Oh. Hungry, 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 hungry. Boy, where do we start? Hungry, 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 hungry.
Znaleźliśmy w gablocie ząb Beast of Kaunas. Czyli, że napisali, że yy, znaleziony na Starym Mieście i przynosi szczęście każdemu, kto zobaczy i pokaże to innym. Trafiliśmy sobie na rynek. Zobaczcie, ale rybska. No ładne, ładne. No. Okonie. Różne, różne rybki ładne, wędzone, niewędzone. Tutaj jakieś szyneczki i tak dalej. Wyroby takie różne. Kiełbaski, jak widzicie. Owoce. Ten mural jest fajny, ciekawy. Idziemy, gdzie ci moi gdzieś zginęli. Straciłem ich z oczu i zniknęli gdzieś. Jakieś syropki, nie syropki. Różne takie rzeczy. Owoce znowu. No to chyba
Wyszliśmy z Borem, zjedliśmy obiad. Boru, najadłeś się?
Jo.
No i idziemy Aleją Wolności teraz. To jest taka, taki najdłuższy deptak tutaj w Kownie. Ma około dwóch kilometrów i naprawdę fajnie to wygląda. Dużo ludzi teraz w ogóle wyszło na ulicę. Jednak to jest sobota, środek dnia. Jeszcze nagramy tego pana tutaj, nie wiem kim on jest. A my idziemy z Borem prawdopodobnie na punkt widokowy, nie wiem, mam nadzieję, że dobrze trafimy. Jeżeli trafimy, to zaraz wam to pokażemy. No i wzdłuż tej tutaj Alei Wojno... Wo... <laughs> Wzdłuż Alei Wolności macie e, wiele barów, restauracji, kafejek. No taki deptak, tak jak przy każdym deptaku chyba w każdym mieście. Tak mi się wydaje. Tutaj jest jakiś plac też widzę. No śmieszna architektura tutaj jest, stare łączy się z nowym. I taka dosyć ciasna, nie? Bo zabudowa, tak mi się wydaje.
Ja wiem, przestrzeni jest sporo właśnie.
Znaczy, nie, no place są rzeczywiście, ale jak już są te budynki, to są często połączone też, dużo jest tak połączonych ze sobą.
Grzeliśmy się trochę w chacie, teraz możemy chodzić na nowo. Ale przyjdziemy tutaj jeszcze chyba wieczorem, bo jest pełno lampek, więc myślę, że bardzo fajnie to będzie wyglądało.
I wanna hold the beat, beat too steady. For you, for you, for you. Wanna touch me deep inside, then lay your eyes on me. Capture me as I run. Oh. Hungry, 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 hungry. Boy, where do we start? Hungry, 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 hungry.
Tu macie pomnik księcia Witolda e, przy Alei Wolności. A kim był książę Witold, powie wam Boro.
Najbardziej znany władca litewski, uważany za najlepszego w historii. Za jego, za jego panowania Litwa była największym powierzchniowo państwem w Europie.
No właśnie. Mamy też motyw Polaka tutaj, bo jest żołnierz polski z tej strony. Tutaj jest Niemiec. No to zresztą da się zauważyć. A tutaj mamy Polaka. Czekajcie, tutaj on będzie. Orzełek nasz. O. No powiem wam, że w Kownie da się zauważyć, że jest bardzo dużo pomników, monumentów jakichś naprawdę. No z każdej strony. O, na przykład tam już widzę, zobacz Boro, odwróć się i zobacz, ile tam jest głów, widzisz? Jedna, druga, trzecia, czwarta, ale witrynki niektóre mega zachwycają. Zobaczcie, jak tu pięknie, ile kwiatów. I zaraz dojdziemy jeszcze do drugiej. Jakiś szaleniec na rowerze pojechał. Widziałeś, Boro? Do drugiej, gdzie jest pełno kwiatów i dyń. I jeszcze takie białe kwiaty, ale i fioletowe, które wyglądają no mega. I wszędzie są lampki. W ogóle w wielu, wielu miejscach są lampeczki, które dają tego klimatu. Ja lubię. Łukasz by zaraz powiedział, że lubię wszystko, co się świeci. Ale w sensie lampki <laughs> tylko. O ja, ale mega. No wygląda to czadersko.
Andrea.
Zobaczcie. I na końcu albo na początku, jak chce, kto, zależy od której strony pójdzie, mamy kościół Michała Archanioła, jeden chyba z popularniejszych kościołów tutaj, o których słyszałam, czytając, zawsze gdzieś tam się pojawiał. Boro mówi, że jest jakieś podziemne muzeum dla niewidomych tutaj.
Budowany w stylu bizantyjskim.
Tak jest. O, widzicie, jakiego mam tutaj pomagacza? <laughs> Idziemy się przejść, zobaczymy. Coś tutaj ciekawego na pewno jeszcze będzie, bo widziałam na jakichś blogach.
I wanna hold the beat, beat too steady. For you, for you, for you. Wanna touch me deep inside, then lay Lay your eyes on me. Capture me as I run. Oh. Hungry, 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 hungry.
Obstawiam, obstawiam, że tu jest jakiś teatr znowu, bo tu widzę, że jakiś spektakl.
Ta, Art Gallery.
No właśnie. Co to jest? No właśnie, Art Gallery. A co ty robisz?
Patrzę, jakie naklejki.
Ciach. I to jest właśnie koło tego kościoła. A tu jest taki wielki betonowy plac. Co wygląda tak sobie, ale ogólnie to jest naprawdę fajne miejsce, moim zdaniem. Dużo ludzi się teraz przewija. Pewnie wszyscy idą albo na obiadek, albo na kawkę. Widziałam już tam, siedziały sobie osoby. I potwierdzam nadal, że jest multum po prostu posągów, rzeźb i tak dalej. I idziemy do kolejnego teraz jakiegoś tutaj leżącego pana. Zaraz zobaczymy. Jesteśmy na ulicy Adama Mickiewicza, jak widzicie. I to jest budynek, który jest oznaczony, że on tutaj mieszkał. I szukamy neonu, który gdzieś jestem, tak się nazywa, ale nie możemy znaleźć, czy przypadkiem go już nie zdjęli, tego nie wiemy. Jeszcze zaraz obejdziemy ten budynek i zobaczymy, a idziemy tutaj zobaczyć murale kolejne. No fajne, fajnie to wygląda tutaj. Ożywia tak tą architekturę.
Złapię za rękę i pójdziemy.
Jest tutaj kolejka, którą możecie wjechać na to wzgórze i zobaczcie, ale ona jest teraz zamknięta. Mi się wydaje, że... A tak, tutaj jest napisane szósty, siódmy chyba. Tak? I pierwszy, piąty. W tych miesiącach, tak mi się wydaje. Jeden euro? No ja. Ale fajnie by było wjechać. Kurczę, zobaczcie. No ale niestety, nie jest nam dane. Jesteśmy tutaj w listopadzie i będziemy wchodzić na tą górę.
Don't wanna hold the beat. Beat too steady. For you, for you, for you. Wanna touch me deep inside, then lay your eyes on me. Capture me as I run.
Trafiliśmy z Borem w ogóle na coś dziwnego. Weszliśmy na te wzgó- znaczy wzgórze. No na pewno to jest wzgórze, <laughs> bo ten budyneczek jest położony naprawdę wysoko. Tutaj jest dużo, dużo schodów i one są tam jeszcze dużo, dużo niżej. I w ogóle tak, to jest nowoczesny budynek. Tutaj są stare chaty, co jest bardzo dziwne. Tu jest kolejna stara chata, nie Boro? Tutaj są garaże, a tu jest kościół przypominający... Yy, Właśnie chciałam to powiedzieć.
Pałac Kultury.
Dokładnie.
I śmierdzi kanalizą.
I śmierdzi kanalizą. No mega, mega dziwnie tu.
Taka zmieszana architektura. Bardzo dziwnie. Idziemy, zobaczymy tutaj. Zagłębiamy się. Nie? W to miasto. A Łukasz niech żałuje. Poszedł kimać leniuch jeden. Ja, ale ten kościół to jest dziwoląg. Się brechtamy, że wszystko jest na... kończy się na as. Tak jak Kaunas. Też.
Tak jak dupa po angielsku.
Dupas. Czekaj, czekaj, czekaj. Kici, kici, kici. Jezu, popatrzcie, jaki piękny. A on ma obróżkę, on jest czyjś pewnie. Kiciuś. Kici, kici, kici. O Jezu, jaki jesteś śliczny. Cześć.
Cześć, kocur.
Zobaczcie, jakie ma umaszczenie. Wygląda jak jakiś bengalski szary. O, uciekł. Jaki grubas, co?
No a jak? Najedzony.
Kiciuś, ależ jesteś gruby. <laughs> Jaka mordka. Kicia.
Jak Garfield wygląda.
No naprawdę, szary Garfield. Co, nie chce się, nie chce się iść po schodach?
Nie chcę, nie chcę się.
O nie, jest lepszy od nas.
O, szybszy.
Może nas gdzieś prowadzi. My tutaj zwiedzamy z Borem, eksplorujemy nieznane miejsca, wchodzimy na pałkę.
Away was never what I meant to do for us. Even though you're okay, I wish that I could give you all of me for you to save. When it gets dark, I'll take the blame for what we are. I'm not sure that we can keep getting robbed of emotion, bide our time.
<laughs> Zobaczcie, jaka fajna rzecz. Kula, fajne zdjęcia wychodzą. Fajnie, fajnie jakby ona tak jakby wchłaniała otoczenie. To jest lustro i się to wszystko dookoła odbija, więc wiecie, no robi fajne wrażenie.
A tu w Łodzi, tu w Łodzi jest to serce chyba takie właśnie.
No.
To też o, tak samo wygląda.
Są takie gdzieś w Los Angeles, coś takiego jest też chyba?
Nie wiem.
Czy w jakimś...
Nie byłam w Los Angeles.
<laughs> Ja też nie byłem, ale widziałem w telewizorni. A w każdym razie fajnie.
Stwierdzamy, że... Tak, stwierdzamy, że ogólnie Kowno widać, że jest bardzo rozwinięte kulturalnie też. Jest bardzo dużo teatrów, kin, w ogóle jest dużo rzeźb na, e, tutaj na ulicach, tak.
W ulicach, tak, no.
Jest w ogóle no, dużo artystycznych takich rzeczy, nie?
No zobaczcie, nawet tutaj takie coś leży, o, do siedzenia taka ławka, ale gdzieś rzucona, wiecie.
To do siedzenia pewnie, nie? Tak, jest bardzo dużo, bardzo. Jest też dużo bardzo betonowych e, takich placów, nie?
No to jest ogólnie jeden wielki taki yy, betonowy deptak, nie?
Tak. A tutaj są jakieś kule w ogóle.
No idziemy.
Dobra.
Zobaczcie, a tutaj się zachował e, taki budynek, stary, drewniany.
No ale właśnie, no to ty nie byłeś z nami wcześniej, no bo tam na górze właśnie jest dużo takich budynków, nie?
No. No, w otoczeniu, zobacz, w otoczeniu, zobaczcie, nowoczesnych budynków. Tu jest taki stary, zabytkowy, drewniany dom. Z książkami, jakaś, jak to się nazywa, księgarnia po prostu, no.
Nie, antykwariat, antykwariat, jakoś coś takiego.
Coś takiego, no.
O, a tutaj powinien być ten neon. Możemy jeszcze z tyłu budynku zajść i zobaczyć.
Tak?
Tak.
Ale za tym, za...
Za tamtym następnym. Chodź.
A.